Człowiek rodzi się po to, żeby iść drogą, do przodu. Ale my uwielbiamy zbaczać z niej. Potem ponownie wracać. A potem się zatrzymywać i się zastanawiać. Wątpić w to, czy nasza droga ma sens. A w momencie, kiedy my nie będziemy chcieli poświęcić naszych 5 minut dla niego, możliwe, że on nie zdąży na ten autobus, pojedzie następnym, się okaże, że ten następny miał wypadek i on zginie. 5 minut. To dużo? Czy mało? Jak myślicie? Czy ktoś z Was kiedykolwiek się spieszył na jakieś spotkanie? Na przykład do pracy, czy na randkę, nie daj Boże. No to co? W Warszawie najszybszym środkiem transportu jest metro. Schodzimy w dół, lecimy, patrzymy na wyświetlaczu. 5 minut. Nie daj Boże, 5:30. I co mówimy? Cholera, czemu nie pojechałem tramwajem? 5 minut. Decyzję życiową o zmianie w życiu podejmuje się w sekundę. W jedną sekundę. Czasami mówimy, to twoja wina, to przez ciebie. Gdyby nie ty, to bym tak nie zrobił. Nieprawda, to są wasze decyzje. Ktoś może na was wpływać, bo może mieć bardzo dobre znać techniki manipulacyjne. Może wywrzeć na was z innej strony jakiś wpływ. Ale to wy podejmujecie ostatecznie decyzję. Nikt wam nie kazał wyjść z pracy, nikt was nie porwał, nikt was nie związał, nikt wam nie wsadził lejka do buzi i nie kazał pić piwa. To była wasza decyzja z całym bagażem konsekwencji. Nie bójcie się podejmowania decyzji, ponieważ one są nieuchronne. Każdą decyzję trzeba będzie w końcu podjąć. Każdą. Dlatego lepiej, żebyście podjęli ją wy, niż zrobi to za was ktoś kiedyś lub nie daj Boże, sytuacja życiowa, tak jak było w moim przypadku, dostałam 5 minut, żeby szybko zadecydować. Zastanówcie się, jak wyjdziecie stąd. Może zadzwonicie do kogoś, może wyślecie maila, może sprzedacie samochód albo kupicie samochód, bo to odwlekaliście. Może dzięki temu coś się u was w życiu zmieni. Zastanówcie się. Macie 5 minut i nie zmarnujcie swojej szansy. Zacznijcie zmieniać wasze życie na podstawie decyzji, które podejmujecie. Dziękuję.